Gry. W dzisiejszym filmie będziemy grać na tej nowej mapie. Może jest jeszcze jakaś inna? Czekajcie, zobaczymy sobie. Tu jest jakaś nowa wyścigowa. O, ta Ice Caramba. Sobie właśnie na niej zagramy. Bo dodali je ostatnio. No i ta Scaffold Stumble. No więc bo trzeba aktualizacja. Więc dobra, widzę. Gramy sobie, żeby nie było obciążenia, to może na pięć graczy. Widzowie, na tej mapie yy, nerfowej, tej nowej Scaffold Stumble, czy jaki ktoś tam się czyta, jest bardzo, ale to, bar-, ale są bardzo, ale to bardzo duże lagi. Bo jak widzowie jakoś tam zniszczycie, nie? To on odpada, już nie gra, więc się ping zmniejsza. A tam jakoś zniszczycie, to on, nad, on się odradza i pingu, i ping ciągle jest. Dlatego to jest takie. Dobra, to gramy. Jest ktoś na online? Nie. No szkoda, bo byśmy sobie zagrali zna-, ze zn-, znajomym. Co z tego, że i tak go nie znam, ale... <laughs> Dobra. No okej. Dobra, szybko to weźmiemy. O, tu, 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 tak, tak, dobra. E, to czekajcie, jak to było? Mhm. Tak, to była moja śmierć, nieważne. Yy, <laughs> na czym skończyliśmy? Co, co to jest za spluwa? Ej, czekaj. Co, co, co to jest? Ej, nie ma takiej spluwy. A, to jakaś Mister Beastowa? Okej. No, ale, ale widzę, że nie jest jakaś super. To więc raczej chyba pójdziemy po inną, tym bardziej, że ma tylko dwa naboje. Dobra. No kurczak, nie wiem, o co tam chodzi z tym billboardcikiem, ale dobra. O, no i tu się nazywa karabinek. Dobra sobie. Dobra, chodź ziomek. No u nas solo, solo. Dobra. Wycofuję się z pojedynku solo, nie było tematu. Ziomek, możesz mi dać spokój, bo ja mam mało H P. Chciałbym się uleczyć, ziomek. Dobra. Chyba, chyba ziomek, ziomek mnie posłuchał. Tylko Stumble guys mnie nie słucha i nie chce tam, żebym wszedł, ale dobra. A nie, dobra, jednak ziomek też mnie nie słucha. Jak zwykle wszystko jest przeciwko mnie. Stumble guys, co dzień.
Dobra, tego mamy. No, ziomek, nie mogłeś się ukryć w innym miejscu, po prostu, żebym nie mógł ciebie trafić. To się dzieje. Kurde. Dobra, niech mi będzie. Czekajcie, co się dzieje? Ja nie chcę... Aha, dobra, to jest. <laughs> Ale wiecie, widzowie, jak, jak was... Jest naprawdę prawie gram w tą mapę pierwszy raz. To, to, to. Tak jestem z siebie dumny jak na pierwszy raz. Prawie, bo wcześniej grałem w turniejach, nie? A, aha, a racja, co to takie żelatyny, które zabijają, jak się ich dotknie? Nie, no. To najgorsze jestem. Tak przed odcinkiem zająłem pierwsze miejsce, a teraz na odcinku zajmuję piąte. Ja. Czy nie, mogę, mogę jeszcze coś wywalczyć, nie? Jest jakaś szansa, tylko że minimalna, znając też moje umiejętności Gra, grania w normalną mapę nerf, no to co dopiero jeszcze z jakimiś odpadankami i ten. To to było, to jest nerf. Eliminated, a nie jakieś eliminated po czasie dopiero. Takie eliminacje to i ja mogę. A nie, bo wziąłem to z mister Beasta. Kurde. Ale nawet szyb, ale szybko strzela. Ile zadaje damage'a? Może się nawet op opyla. Ja cię kręcę. Co? Jakiś komputer zabił czterech? Okej. Okay. Dobra, moją spluwkę mister Beastową. Ej. Please o, o spluwkę. Kurde. Okej. Będę miał, nie będę miał. <laughs> Nie no, widzę, po prostu żałosne to jest. Okej. Ma mało H P. Dobra, może tego chociaż zrobimy. Okej. I ma słabego gana, jest! Dobra. Przynajmniej mamy jednego. O, czwarte miejsce. Ja, świetny wynik. Aj. Dobra. Bilansowo to mam cztery śmierci. Dobra, mam pięć. Nieważne. O, jakaś gumibara. Dobra, widzowie, coś widzę, że mi nie idzie. <laughs> Dobra. Podejście numer dwa. Dobra.
Naprawdę, widzowie, jak, jeżeli ktoś z was wie, co chodzi z tym dziwnym kurczakiem, to jakbyście dali mi znać w komentarzu pod tym filmem. No, kurczak, znaczy... No, no to jest kurczak, no. Czy nie kurczak? No. Nie wiem, kurczaczki są spoko, ale ja, znaczy nie. Kurczaczki są spoko, dlatego faktycznie nie powinny się narażać w bitwach. Co z tego, że są pękowe, ale nie powinny. Ale, bo, bo kurczaczki są słodkie. Ale no, żeby aż plakaty wywieszać, że kurczaki nie mogą, no to, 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 to już jest przesada. Dobra. Hops. Jupipi. Dobra. Okej, mamy full H P. No to lecimy na rękę. Może i mamy pierwsze miejsce, ale coś myślę, że zaraz zacznie się prawdziwe P V P. Nie wiem jak wy, ale ostatnio mi się tak spodobało, spodobało P V P, że ciągle gram w Minecrafta i robię właśnie P V P <laughs> walki. Dobra, weźmiemy naprawdę jeszcze lepszą spluwkę. O, okej, dobra, na tego pójdziemy. A co? Nie, nie, po prostu nie, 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 jeszcze raz nie. To to miało być. Pójdźmy może? Dobra, bierzemy go. Jest, jest. Kapibara chce, bum, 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 bum. Kapibara ma, bum, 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 bum. Dobra. Aha, po co biegam po ten karabin, jak już miałam ten? Dobra, nieważne. Yy. Okej. O nie, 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 ten Angaj. Dobra, musimy rozwalić tego Angaja. Zemsta, Angaju, zemsta, ze... Świetna ta zemsta po prostu. Bardzo mi wyszła ta zemsta, nie uważacie? Dobra, ale teraz idziemy na zemstę. Okej, yy, ale no, dobra. Poczekam, aż ten typek sobie pójdzie. Chyba już każdy kogoś zabił, a nie, ja tego jakoś też zabiłem, dobra. Fajnie, fajnie. Aha, jeszcze mnie nie ma na tabeli rankingowej. Dobra. <gasps> Jesteśmy pierwsi, dobra widzowie, dawajcie. O, trzy, nie, no, no i to się nazywa. Ja jestem progracz. Nareszcie mam lepszy bilans. Mam jeden na plusie. To znaczy moja umiejętność jest dziwna, ale cuda się zdarzają, dobra.
Aha, jak zapowiem wam ta wymiana. O, o. Już jeszcze jeden kill i, ten, i spadnę. Okej, dobra, więc co, widzowie, idziemy na jakieś P V P, czy... Okej, tego możemy z góry trochę poatakować. Dobra, tak jesteśmy pierwsi, jest dobrze. Płynę łódką, jest fajnie, zwiedzam Minecraft, nie przestaję. Dobra. Przepraszam, że, że śpiewam, ale jak muszę, to muszę. Znaczy widzowie, co w ogóle ostatnio odkryłem? Znaczy, no dobra, jak ostatnio, teraz dopiero odkryłem, ale nieważne. Załóżmy, że to było ostatnio i że wszystko jest spoko. O, o chyba widzowie kogoś... Okej, uff. Uff. Dobra. Teraz widzowie na tym Ice Karamba. A wiecie, że widzowie, że jak jest to, że można włączyć emotki. To już jest od dwóch aktualizacji chyba. To wiecie, że mała kawka przez to, że on ma tą betę, to on naprawdę, ale on to miał już zanim to się pojawiło w Stumble Guysie oficjalnym. Serio? Ja u małej kawki ostatnio byłem i widziałem na jego tablecie, że on miał, że on ma naprawdę betę, bo on to miał. A na moim tablecie, w moim Stumble Guysie tego nie było. I naprawdę ma na przykład nerfa zero w grupie niestandardowej. Czajcie to? Nerf zero w grupie niestandardowej. Więc on naprawdę ma betę. Nie wiem, więc on jest farciarzem. Co z tego, że mu usunęło wszystkie skiny, koronki, ma jakąś starą wersję, gdzie nawet jeszcze misji nie ma i aktor nie jest jakiś, w ogóle nie, nie pamiętam, czy są. Ale naprawdę on ma wszystkie te mapy, jakie są w Stumble Guysie, kiedyś były, ale w grupie niestandardowej i w standardowej też ich nie ma. Dobra, jestem pewien, widzowie, że to, że to przegramy. Ale się z tym pogodziłem. Jak na nerfie przegrywałem, to i mogę na Ice Cramba, jaki problem, nie? O, o nie, dobra, okej. Nie, no koksu jestem, okej. To sobie zagramy jakieś trzy, dobre dwa. Dwa razy na tym. Czyli jeszcze jeden raz i będę kończył ten filmik.
No dobra. Hops. Dobra. Hopsasa. Nie wiem, czemu wydaje żałosne okrzyki, ale dobra. Hopsasa. No spadaj rzecz. <laughs> Dobra. Sarabian. Oczywiście komputer, ale nawet taki dziwny nick. Sarabia mi się kojarzy z Serbią, bo Serbia, Saraban, no podobne. Coś czuję, że chyba drugi raz wygram. Tak? Jest. Więc widzowie, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Tak w ogóle to polecam wam film Piosenka o kapibarze. I widzimy się w kolejnym odcinku.